Tworzycie prace złożone z samych grafik? Kiedyś wydawało mi się, że kartka, aby była efektowna, powinna zawierać dużo dodatków, tekturek, wstążek, koronek. Z czasem jednak zaczęłam doceniać magię grafik i papierów. I chociaż papier zawsze był dla mnie najważniejszy w moich pracach, to dopiero doświadczenie nauczyło mnie, że kartka z efektem wow wcale nie musi zawierać wielu dodatków. Wystarczą piękne tła i ładne grafiki. Taka jest właśnie nowa kolekcja od Ni mniej, ni więcej. U mnie w wersji różowej. Chciałam jak najlepiej wykorzystać potencjał kolekcji, dlatego w środku kartki stworzyłam pokoik pop-up. Jako tła użyłam strony z ramkami, a następnie umieściłam w nich grafikę kotka i dziewczynki z kotkiem udające zdjęcia na ścianie. Potem, wykorzystując mechanizmy pop-up, stworzyłam niewielki pokoik. Wśród grafik znalazł się wiatraczek, który zainspirował mnie do stworzenia zamknięcia kartki, które zobaczycie później. Pod scenką jest jeszcze sporo miejsca na umieszczenie życzeń albo dodanie kieszonki na upominek pieniężny. Front kartki ozdobiłam na płasko, ponieważ chciałam, żeby kartka zamykała się na opaskę. Jak Wam się podoba taki pomysł na kartkę dla dziewczynki? A teraz zobaczcie, jak zamknęłam kartkę.